Cześć, witam z pracowni Survivalu. Dziś zbieram oskołę, czyli sok z brzozy. Zapraszam. Tutaj mam bardzo dobry przykład poprawnego zbierania soku z brzozy. Tą rurkę wbiłem tutaj wczoraj. A tu jest ślad po takiej samej rurce, która była wbita w brzozę w zeszłym roku. Włożyłem tutaj kołeczek, obciąłem go i tak zostawiłem. Dzięki temu brzoza będzie mi służyła przez długi czas i nie zachoruje. Tu na tej brzozie macie najlepszy przykład ludzkiej głupoty. Ktoś nacinał to siekierą albo sznytował nożem, tego nie wiem. Trudno mi powiedzieć, ale została fatalna blizna. Absolutnie nie wolno nacinać brzozy w ten sposób, ani żadnego innego drzewa. Teraz już wiecie, dlaczego lepiej wiercić otwory, wbijać tam sączki. Po wyciągnięciu sączka kołeczek, obcinamy kołeczek i wszystko się zabliźnia. Właśnie po to, żeby nie było czegoś takiego. To jest barbarzyństwo. Zbierajcie sok z brzozy, pijcie go, cieszcie się jego smakiem, ale postarajcie się nie niszczyć, nie dewastować. Wszystko można zrobić mądrze.